Już chyba dojechaliśmy. Ale się przespałem. A i szefie, już dojechaliśmy.
A ty niczego nie zauważyłeś?
Tak, już dojechaliśmy. Mogę zabierać wszystkie rzeczy i powodzenia.
Ja nie wiedziałam o tym, że rowerem jechał.
Dobrze. Co my tutaj mamy?
No nie zauważyłeś, czy pokłócił się z kimś dzisiaj?
Amunicję z pistoletem, nożyk i liny.
Nie.
O, i mapa.
A
Zobaczę, gdzie, na jakim położeniu jestem.
Posłuchaj, a może ostatnio stało się coś dziwnego?
O, na pustyni. Na pustyni się wybudowali ci złoczyńcy.
A może on zadał się z jakimś niedobrym towarzystwem?
Zapłacą mi za to. Nawet zabiję tych niewinnych ludzi.
W zeszłym tygodniu um, ktoś zniszczył mój motor.
Bo to ich kraj. Nie pozwolę. O, ja tutaj jestem. Nie będę z tematem rozjechał.
Prosił, żebym ci nie mówiła, żebyś się nie martwiła.
Tu jest chyba jakieś małe jeziorko. Mógłbym do niego skoczyć, ale nie wiem, czy trafię.
Ja wiem, bo akurat y, wtedy szłam ze szkoły.
Ale i tak wszystko zrobię, by ich zabić. Więc będę to.
W jaki sposób zniszczył ten motor?
O, to skaczemy.
Przycinał opony, pomył farbą.
Schowam sobie mapę. Nie będzie mi potrzebna. O. Aha. O, jest woda. Chyba nikogo nie ma. O, co to było? Oni chyba tutaj. Czy tu wejdę? E, e, no dobra, bo jeszcze wejdę.
Wyrok indywidualnym uderzeniem głową w kąt śmietnika. Jak siedział Ma zadrapania na rękach, rozbity łuk brwiowy, siniaki na twarzy.
O nie, jest, są tutaj. Mi się uda. Tą głowę. O nie, bój się.
Mały
Szybko zabić ich.
Dobra, a coś innego jeszcze macie? Jakieś ślady?
Żyję. Ech. Chyba ci tam ci nie widzieli. O nie, oni są tam jeszcze. Ci inni.
No i wiemy, że chłopak zginął tutaj.
Jeżeli te, nie zauważy tamten, że walę tego.
Musimy powiadomić rodzinę.
Zginął. To jest ten. O nie, boi się.
Piątek ósma.
Kurde.
Dziennikarz do
O Jezu, ty. O matko. O nie, bo mi... Mam nadzieję, że mi się przyszedł. Zaskoczył mnie.
Policja, proszę otworzyć.
O nie, ten idzie do telefonu. No zostaw ten telefon, tak nie zadzwonisz. Nie da rady. Zginie. O, tu lepiej nie będę spinał się linami, bo mnie usłyszą, jak będę tak walił w ścianę, może po znaku.
Złamał się Pawlikowskiego? Proszę, pytajcie, jak rozmawiamy w środku. Proszę mi powiedzieć. Dobrze, wejdźmy do środka.
Ale nie wiem, co ja na znak zrobię. Może się rozejrzę, na coś wskoczę, zobaczymy. Jak będę już chyba na tej restauracji, to już się uciszę. Mogą mnie usłyszeć, ale ja cały czas gadam i dlatego ten gościu tu przylazł. Kurde.
Przepraszam, że musieliście państwo tyle czekać.
O, a.
Męża mnie środki uspokajające.
Dobra jest.
Oczywiście.
A, dobrze.
Proszę pana, czy ostatnio zauważył pan coś podejrzanego w zachowaniu Filipa?
O, jak tu wysoko. Samolotu się nie bałem do wody, a teraz jakbym spadł.
Zwykle.
Jeszcze na kaktusa to ja.
A może miał jakieś kłopoty, zatargi z kimś?
O, ty, ja, ja chyba tam do, mam doskoczyć.
Nie mam pojęcia. To on mógłby tak...
Czy wie pan, skąd miejsce mordercy?
A, o, o, moje nogi. Ty, to wysoko było.
Znaczy, on mówił, że kręciłem się coś chuliganem, no, nie podejrzewał.
Ech. O, cicho będę. O ja, o, kurde, nie udało mi się.
No, on często chodził na te imprezy do internatu?
E, zabiorę tę drabinkę. A, moje nogi.
Nie wiem, że to czasem
Spiłam sobie chyba.
była
Ale to mnie nie obchodzi. Hmm, chyba gdzie to jest wejście jakieś musi być.
chłopaki często tam bywali. Mieszka tam dziewczyna Filipa i wyobrażaj sobie, jak
No chyba tu. Na żyrandol wskoczę.
A gdzie teraz jest drugi policjant?
Nie zauważył.
Na uczelni.
Dobra, jestem.
Akurat ma sesję.
Nie. Teraz przestanę gadać. Nie będę nic.
Dobrze.
Są tam.
A gdzie państwo byliście dzisiaj nad ranem?
Nie będę ich jeszcze zabijał.
Spaliśmy w domu.
Musiał się lepiej ukryć.
Piątek, dziesiąta trzydzieści. Komenda przy Pomorskiej.
Na razie wiem tyle, że ten zabity chłopak był lubiany. Z nikim się nie kłócił, nie miał żadnych wrogów. Miał fajną dziewczynę i w szkole też sukces. Z tym, że mam jeszcze parę osób do przesłuchania.
Co dalej?
Na razie wiem tyle, że jego rodzice to zgłaszali, ale nic ze sprawą się nie dzieje. No, a rozmawiałeś już z tą dziewczyną? Z dziewczyną nie i z jej przyjaciółką również nie. Rodzice zadzwonili, że dziewczyny dziś się źle czują i nie przyjadą.
Może mam coś w kieszeni.
A czy rodzice są już w mieście? Tak, przyjechali rano i kierowniczka internatu też już jest.
Niech zgadnę, pani kierownik na pewno jest zdziwiona tym, co się dzieje.
Bardzo.
A ja rozmawiałem ze Sławkiem i Kasia na razie nie z nim. Dzieciak go tam nie pilnuje. Zresztą po spokojach znaleźliśmy swoją trawę, został za alkohol.
Chyba musimy powiadomić laboratorium.
Komilinki tego chłopaka specjalnie właśnie miałem powiedzieć. Słuchaj, o dwudziestej pierwszej trzydzieści jako ostatni widział Ewelina matkę. A później o czwartej czterdzieści siedem dostał wiadomość.
Czwarta czterdzieści siedem, no to niedługo przed śmiercią.
Od kogo? Od Patryka Wagowskiego. Podzielił się z nim z że wysłał przed do wiadomości.
Kasia, ten Wagowski był już tutaj? Był, ale akurat o tym nie wspominał.
Tylko jeszcze jedna sprawa. Telefon, który znaleźliśmy koło ofiary, nie należał do niego, tylko do współlokatorki jego dziewczyny.
No to są dwie możliwości.
To się nie dostanę.
Albo zabrał jej ten telefon, albo ona tam była.
dwadzieścia minut później.
Jeszcze jedna uczciwa sprawdzę.
Kto to wyrzuci?
To będzie tam ciężko doskoczyć.
Nasz dozorca. A wy się bliżej znacie? Nie. Krysiu, czy wychodziłaś z kimkolwiek podczas imprezy?
Ej, gdzie ja wpadłem?
Nie.
A!
Krysiu, mama już spakowała rzeczy.
Jakieś dziury tu.
Państwo z policji tu są.
Nie doskoczę tam.
Marcin Woźniak, jestem ojcem Krysi.
Może?
Potoczę ten nóż.
A państwo już porozmawiali sobie z moją córką.
Przyczepiłem się chyba liną. Miałem tylko jedną taką.
Ona wszystko chyba powiedziała. A poza tym dzisiaj się źle czuje.
A pokaże mi pokój Patryka Wagowskiego?
Y, tylko, że no on jest teraz na świetlicy.
No może mnie tam zaprowadzić?
No tak. No właśnie dlatego, że córka źle się czuje, chciałabym z nią
Teraz ci.